Jakby ja na jeden dzień stała w samogutnie, to zażalabym, żeby no w całym świecie more, był mir, żeby nie było głodu, for... żeby nie wsychali dżungli i aby były większe grudy. To moje życzenia. Miała taki potencjał, prosiłabym o światowy pokój, likwidację głodu, no ratowanie hums. lasów tropikalnych i większe cycki. Well, so Jak chciałem to powiedzieć? <laughs> Chandler a ty, Jakby ja na jeden dzień stał u to zrobiłby sobie u samogutnim na wiki. Jakby ja miał trzy bażenia, to zabażałby jeszcze trzy. Chandler Chandler ty? Gdybym miał taki potencjał przez dzień, załatwiłbym go sobie na zawsze. Zawsze się taki znajdzie. Gdybym miał trzy życzenia, poprosiłbym o jeszcze trzy. Cześć. Joy, co byś zachciał, jakby ma -y dead, ja three, okay. Joey. Joey, gdybyś miał trzy życzenia? Mamo byt się. Nie zrozumiła? Jeśli ja wolę tylko tróch, to nawiasem, nie żyty? żyć. Joy, gdybyś miał diabła potencjał, co byś zrobił? Zabiłbym się. <laughs> Słucham? Hey, dead, Bez małego nie ma sensu żyć. <laughs> Uh, the... Czary w niej, bażania A, kaska Jak ona tak może? Ja bym w gromadzkim miejscu nie zasnął niej, taka spokój... Nie siadła potencja are... Tobie? Some... Przekro Jak ona to robi? Nie potrafię spać w miejscach publicznych Spójrzcie na nią, jest taka w węglina. Tak. Co, co? Wszystko dobrze, ty po prostu zadrimałaś. Co z tobą? Ja nie spałam. Czemu? U mojej babusi nowy dziad. Babu... Wyciszona. No, wet, wet, wet. Co? Cześć. Nic się nie stało, znów przysnęłaś. Co się z tobą dzieje? Nie spałam w nocy. Czemu? Babcia ma nowego narzeczonego. One oboje w liżku łóżku bardzo niepewni, jeszcze i mogą powyrać. Toż oni weś czas od niego zapomniają, jak im dobre. Jakby wy znali, I jak głosno. Both... Oboje boją się łóżka so... i śmierci. Więc wciąż muszą się навzajem запевнять, що є з цим добре. Якщо хочеш, можеш сьогодні переночувати в мене. Дякую. 95, 96, 97. Я ja ж казав, від нас сюди менше, ніж 100 кроків. У тебе забагато вільного часу. Możesz przenocować u mnie i Rachel. Dzięki 95, 6, 7 Mówiłem, że od nas jest tu mniej niż 100 kroków Masz za dużo wolnego czasu hey, hey. D nasz imieninek? Uh, Ross, Ross Dewis. ty na hokej Rangersy proti pęgwieniom Dzisiaj i my te bierzemy Z dniem narodzenia Stary, my tebe lubimy. Dziwne, dzień narodzenia w mnie był 7 miesięcy temu. Czy to Sorenizant? To spójrz, bilet na mecz hokejowy. Zabieramy cię. Wszystkiego najlepszego. Kochamy cię. Urodziny obchodziłem 7 miesięcy temu. I co? Dumuję, u was był zajwy kwitok i wy nie mogli wyrzucić, kto z was zaprosi dziewczynę. Ty w wsią widzisz tylko najgorsze. Oh o, gospody, dzisiaj 20. siódmego. No, we... Co z tego? Pewnie mieliście wolny bilet i nie mogliście ustalić, kto zabiera dziewczynę. Well, we missed... Znalazł się pan Malkontent. Oh oh. Dziś jest 20. października? Nie, no, we... nadyli że ty nie zgadasz. A co złego w, w 20.? 11 dni do święta Halloween i spadły wszystkie dobre kostiumy. Po ten dzień my z Carol, Carol upersze zdzisnyły fizyczny związek. So, you... ja Miałam nadzieję, że nie zauważysz. O co 20? wam chodzi? 11 dni do Halloween? Halloween? Oh, this... Najlepsze kostiumy już there? wykupione? Day, Tego dnia Carol i ja for... po raz pierwszy skonsumowaliśmy naszą miłość. Seks. Знаєте, краще я не піду на хокей. Посиджу вдома, думатиму про свою колишню дружину та її коханку і секс. Дарує собі меч Пуйде додому, помислять о бий Жоні і її лесбійській коханці. Чорту хокей, усі так yeah. зробимо. Ходімо роз. Ty, ja, Joey, wieczór na lodu. Co skarżesz? Co ty robisz? Sam nie znają. Do diabła z hokejem. Też tak zróbmy. On, Ross, ty, ja, Joey, faceci nice na lodzie. On, no i co ty na to? Huh? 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 Co robisz? No nie mam pojęcia. Chodzi Ross. Chodimo, Ross. Ну, no, добре, добре. Може, перестану про неї думати. А купите мені цукрової вати? Купимо. Дивіться, дивіться, мій перший чек на зарплату. Отут, гляньте, це моє прізвище. Привіт мені. Дай спокій. Добре, може, скупіся на чимось іншим. А купіте мій дуже палув з гомбки? Ясно. Моя перша виплата. З моїм назвіським. Честь, я... Pamiętaj, jak ja w pierwszej oderżywała zarplatu Na jednej szachcie sam stał się obwal zawaliło 8 szechtarów Ty pracowała na szachcie? Nie, u młoczarni, a co? Pamiętam swoją pierwszą wypłatę W kopalni był zawał, zginęło 8 osób Pracowałaś w kopalni? Nie, w sklepie z nabiałem, a co? Я ja така рада. Я ja це заробила За це я витирала столи, за це я варила молоко і. Дарма. Хто такий ПДВ? І чого він забрав у мене стільки грошей? Что неподніcające zarobiłam to? то Пото ścierałam stoły. Spieniłam mleko i. Не було варто Co to za ubezpieczenie, które mnie okra? Kendler, ty podejdź. Coś innego, kochano. Dobrze, jak na pierwszy raz. Całkowicie wystarczy na życie. Poważnie, spójrz na to. Nie jest tak źle. W porządku, jak na pierwszą pracę. Możesz spokojnie z tego żyć. Tak. No rzeczy, w ciebie talent do podawania. Tak, tak. Na hokej. Świetnie obsługujesz. Hokej. Okay.

Wyreżciać, na czym w carstwie przyrody. Jakim was witrum zaniesło? Chodzili po kramnicach i twoje... O Boże! Widziałam, jak ptaki robiły to samo w Królestwie Zwierząt. Co tu robicie? Przyjechałyśmy na... Mama skazała, że ty pracujesz i to prawda. Jakie u be fartoszok? Ty w nią znaczy na scenie. Gospody, so a beautiful. Ty taka wielka, nie? Ja kuplę, a Twoja mama powiedziała, że tu and pracujesz and you... i to prawda. Look at you, no proszę, ten fartuszek? Like jakbyś występowała w yes. przedstawieniu. God, look at you. Jak urosłaś, nie mogę uważać. Mówiłaś. No. Znaju, znaju, ja podwina. A ty jak? Wgadaj, kogo tata zrobił partnerom o swojej firmie. I co się na wsi Wierzyć. Wiem, jestem podwójna. Co u ciebie? Zgadnij, kto będzie wspólnikiem taty w firmie? A skoro o nowościach mowa. Дивись, у мене є лікті. Розбруін дає пас на Пач, мам, Роз Бруїн подає Розбруїн п'ятки. Ліч помічає Неса знову пас. Zrobimy nieweliką przerwę, póki wоротar zupinia się podawić na o, o, to nicz, w wzódcia. Carol nosi leczoboty. O, takie same. to niecz, kiedy my w pierwsze... Wy znajdą. dostrzega Nessie, podaje. Chwilę przerwy, by Nessie mógł popatrzeć na damskie pantofle. Carol miała na sobie takie same buty tej nocy, kiedy po raz pierwszy. Między innym, ona ich tak i nie znimala, bo my... Ta niczego. Co? Pers? Wiecie, ani na chwilę ich nie zdjęła. Bo... Przepraszam. Co? Морель. морелькова кісточка. І що, зайчику? персикова кісточка. в ту ніч, коли ми виїли персики, взагалі то нектарини, але в принципі, це міг бути персик. А тоді ми одягні. Так, котку. ми Нектаринки, але засадничо, морельки. Potem się ubraliśmy i odprawialiśmy I ja... Prowiłem jej do autobusa. To niczego. Bo jej żonki niech się spy na Prowadziłem ją... Na przystanek. Nic mi nie jest. Ta kobieta ma tyłek jak Karol. Що? Я ja хотів його вилікувати. Дівчата, розказуйте мені всю гидотку. Найбільша новина те, що ти покинула барі перед самим вівтарем. Поговоримо трохи. що дошукаємо події. Добре, плотечки. На першому місці вчора є те, що звучилась берега перед вівтарем. Ну, розмовляємо. Трохи про серйозне. Okay. Коли now? ти повернешся додому? Do Що? Дівчата, я не повернусь. Та ну, ми ж свої. Не повернусь. Я ja тепер тут. Я ja тепер працюю. Офіцер. Поважні. Кіди вручиш додому? Що? Не вратам. Престань. То ми. Не вратам. Зараз є інакше. Mam tę pracę. Ken. ja nie tylko oficjantka. Ja jeszcze zapisuję w menu sprawy. Erki? Nie tylko obsługuję. I mean, I, um... I special, Wypisuję dania dnia na tablicy. dnia? Wyjmuję i zabieram uh, uh, the... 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 z was zasochle well, no, <laughs> <zonu zwiendły> kwiaty, a inodzie Arturo pozwala mi robić na peczewie szokoladne liapki. No, pro liapkach twoja mama nie kazała. Zabieram z was zwiędłe kwiaty, a czasem Arturo pozwala mi kłaść <laughs> czekoladowe kleksy <laughs> na ciasteczko. Well, twoja mama nie powiedziała o kleksach. <laughs> Рейчел як поговорила з подругами. Може, <skry> okay. хочеш випити пуншу. Як було з колежанками? Нашого на смертельний пунш. А що це? Ну <skry> no, тут ром і давай. Фібі лишається ночувати, і ми подумали, що можна влаштувати такий собі дівоцький вечір. У нас є гіденькі журнальчики, є пундики. Поміщалися, що скоро фібі у нас ночує, можемо зробити бабський вечір. А магазини, частка твістера. І гра твістер. А я принесла гру операція та загубила щепчики і оперувати не вийде. Ale podgotować chorego można? Uh, Rich, Rachel, visa to card. z powodu kredytów wiza. Oh, oh, oh. A just... ja przyniosłam małego lekarza. But, um, Ale zgubiłam pensety, więc nie możemy operować. Ale możemy pobrać preparaty. Uh, Rich, to ludzie so, od karty wiza. Oh, Spytaj, co one chcą. Wy nie moglibyście powiedzieć, w jakiej wy sprawie? <laughs> Tak, zaczekajcie. Kazzysz, że na twoim rachunku spostrzegają się niezwyczajnie dii. To ja już miesiąc nie się z kartki. Ocej co niezwyczajnie dzieje? Spytaj, czego chcą. Mogłabym wiedzieć, w związku z czym? Proszę zaczekać. Mówią, że na Twoim rachunku dzieją się dziwne rzeczy. Nie używałam karty od tygodni. I to ich dziwi. Bo pytają, czy w Tobie wszystko dobre. Pytają, czy w, okay. w mnie wszystko dobre? Podejrzymy się. PDW zabrał u mnie pół zarpaty. Usiłuję moi bo wychodzę z zamieszka, albo zawrócę. Pytają, czy wszystko w porządku. Know, czy wszystko w porządku? Okay, Chcieliby know, wiedzieć. Okay, well, Zobaczmy. Ubezpieczenie zabrało oh, mi całą forsę. Wszystkie koleżanki wychodzą za mąż, mąż, zachodzą w ciążę albo zrobili karierę, a ja robię kawę. I nawet nie sobie. Jak to nazywa się wszystko dobre, to powiedz im, że w mnie wszystko dobre. Rachel właśnie wyjśla. Dostałam awans, a ja robię kawę. W dodatku nie dla siebie. Więc jeśli to brzmi w porządku, to powiedz im, że jest w porządku. Rachel opuściła budynek. Wy możecie przelazonity. Right. Tak? W Zagrajmy w Twister. Proszę zadzwonić później. Zagrajmy w Twister. Вибачте? Вибачте? Uh -oh. no. Що? У ту ніч, коли ви з Керол, крига була. Пластмасові стільці? Чотири тисячі фанів? Як. Подчасно це скарол був люд? Пластикове хотели? Чотири тисяча в Піцбурга? Казав, що ми з нею не сиділи. Але раз ти згадав, крига в ту ніч була. Перший приморозок. Мовчи, сідай, сядь. Ти повинна радіти, ти вільна. Тим повідіть, що не маємо місця обок себе. Але скоро тим вспомінаш, люд був. Перший приморозок. Сядай. Сядай. Повинна ж бути себе думна, ось вона ж І незалежна. Моніко, чого тут радіти? Я від усього відмовилась. І заради чого? Ти наче Джек. Джек з першого поверху? Ні, Джек і бобове стебло. Самовітом незалежність. Не самовітом. Зрезигнувалам зі всього. І по що? Єстеш як тен яш. Тен з дову? Não, não, é, até noto estrão de